Dzień dobry Łódź, dzień dobry Mercedes. Klasa E zawsze wyznaczała standardy w swoim segmencie, a dzisiaj będę miał przyjemność przedstawić Wam już szóstą generację tego modelu. Nowa klasa E łączy klasyczne, historyczne podejście do tego segmentu razem z modernistycznym podejściem, jaki ma marka Mercedes do swoich pojazdów, do swoich samochodów. I zaraz zobaczycie, co mam na myśli. Nowością w klasie E jest duży grill, którego wcześniej nie było w tym segmencie samochodów, a klasyczne piny zostały zastąpione przez charakterystyczne gwiazdki, które doskonale znacie. Z przodu znane już wszystkim Digital Light, czyli aktywne reflektory. Natomiast z tyłu mamy nowość. Reflektory, które nawiązują nam kształtem do gwiazdy Mercedesa. Standardem, jeśli chodzi o felgi w nowej klasie E, jest rozmiar 18-calowy. W aucie, który dzisiaj mam przyjemność Wam prezentować, jest rozmiar cal większy, czyli 19 cali. Opcjonalnie możemy dojść nawet do 20 cali i naprawdę wyjątkowego wzoru. Wersje silnikowe, jakie dostępne są w nowej klasie E, zaczynają się od 2 litrów i 197 koni. Natomiast możemy tutaj dojść nawet do 3-litrowej jednostki sześciocylindrowej. W benzynie mamy moc około 381 koni, w dieslu 367. Pamiętajmy, że do każdego silnika dochodzi też układ miękkiej hybrydy, który w tym odpowiednim momencie, najbardziej potrzebnym, dodaje nam jeszcze odrobinę mocy. Wysuwane klamki, które już znacie bezpośrednio z klasy S, przeszły również segment niżej, czyli do klasy E. Jak widzicie, przy dzisiejszej pogodzie nie ma żadnego problemu, żeby otworzyć drzwi. Zapraszam do środka. Ergonomia wnętrza w klasie E jest nam znana już od wielu lat. Jeśli chodzi o nową generację, zostało to tylko poprawione. Od materiałów, które mamy bezpośrednio na podbitkach, do materiałów, które są wewnątrz samochodu razem z tunelem środkowym. Nowością w klasie E jest super screen, który znamy już z aut elektrycznych, centralne zegary, które mogą być wyświetlane w formacie 3D, ekran centralny, który jest bardzo przyjemny, jeśli chodzi o eksploatację, o ergonomię korzystania. No i nowością, ciekawostką w tym segmencie jest wyświetlacz naprzeciwko pasażera, który, tak jak Państwo widzicie,
Przykro mi, ale
Możemy zajmować się czymś zupełnie innym i przyjemnym podczas jazdy. Pięcioramienna sportowa kierownica z pakietu stylistycznego AMG jest charakterystyczna, jeśli chodzi o perforację po bokach, małe bicepsy, jeśli chodzi o górne usytuowanie, ścięty wieniec od dołu, dzięki któremu naprawdę każdy przy różnej prędkości może znaleźć odpowiednią pozycję rąk na kierownicy i bardzo intuicyjne, wygodne przyciski do korzystania i zmiany zarówno zegarów, jak i ekranu centralnego. Ekran centralny sterowany jest dotykowo, głosowo, przyciskami w kierownicy, natomiast nie zabrakło nam analogowych przycisków, dzięki którym możemy szybko dotrzeć do tego, czego poszukujemy. Tunel środkowy, który jest bardzo szeroki, może posiadać różne dekory, jeśli chodzi o swoje wyposażenie z zewnątrz. W środku posiadamy dwa cup holdery, miejsce na indukcyjne ładowanie telefonu. Duże okno dachowe podzielone jest na dwie części. Dzięki temu czujemy się naprawdę luksusowo w tym pojeździe, a dodatkowo rozświetla nam maksymalną przestrzeń wewnątrz auta. Na desce rozdzielczej umiejscowioną mamy szerokokątną kamerę. Dzięki niej możemy rozmawiać i odbywać wideokonferencje, natomiast wyłącznie na postoju. W nowej klasie E mamy system nagłośnienia Burmester 4D. Daje on nam m.in. odczuwalne wibracje w przednich fotelach, wytłumienie dźwięków zewnętrznych i jeszcze lepszą jakość dźwięku. Opcjonalnie dostępne są fotele wielokonturowe z masażami, wentylacją, podgrzewanie jest standardem. W aucie, które Państwu przedstawiam, mamy tapicerkę łączoną, alkantarę ze skórą i fotel sportowy.